Najważniejszą osobą w moim życiu jest mój brat.
Najważniejsze jest dla mnie wiara w siebie, rodzina, przyjaciele i szczerość.
Co jest ważne w moim życiu? Rodzina, miłość.
Znajomi. Muzyka jest bardzo ważna w moim życiu.
Trzeba też mieć wiarę w siebie, że jak się realizuje marzenia, no to trzeba wiedzieć jak.
Co jest dla ciebie w życiu ważne?
Ro- rodzeństwo, tata i mama.
Ważne też jest dla mnie ten dom, bo mam dach nad głową.
Powiem Ci, że musiałam się długo zastanowić nad tym, co tak dla mnie naprawdę znaczy kobiecość. Jest czymś, co odnajduję w sobie w każdej sytuacji, w której się znajduję. Kobiecość jest dla mnie naturalnością. Tym, że posiadam w sobie wszystkie żywioły, które występują w naturze. Mam w sobie ogień, mam w sobie wodę, powietrze, ziemię, twardo stąpam po ziemi, czasem płynę z prądem jak woda, mam w sobie zawirowania jak wichury, jak powietrze, jak tornado, bądź płonę jak ogień, sama się wypalam od środka. Często to są tak jakby sprzeczne emocje, sprzeczne żywioły, natomiast tak jak w naturze wszystkie razem wzięte do siebie tworzą spójną całość.
Mhm.
Szukam siebie jako kobiety w każdej sytuacji, czyli kobiecość jest dla mnie czymś płynnym. Odnajduję siebie w jednej, w drugiej, w trzeciej sytuacji i staram się w każdej z tych sytuacji być sobą, czyli być kobietą w chwili obecnej. Powiem Ci, że musiałam się długo zastanowić nad tym, co tak dla mnie naprawdę znaczy kobiecość. Że powoli dojrzewam, jestem coraz bardziej świadoma. Przyczynił się do tego rozwój duchowy, rozwój osobisty, taki rozwój emocjonalny także.
Mhm.
I przestałam się bać tej swojej kobiecości i zaczęłam ją w sobie właśnie odnajdywać. Mała dziewczynka owszem też jest, natomiast coraz więcej znajduję sobie takiej dojrzałej kobiecości.
Mhm.
Kobiecości, naturalności, właśnie bycia tu i teraz kobietą. Po prostu każdy człowiek boi się zmiany. Zmiana jest czymś nowym, staje w nowej sytuacji, często nieznanej dla siebie. No i myślę, że to powoduje jakiś tam lęk.
Mhm.
Lęk przed nieznanym.
Mhm.
Musi się człowiek oswoić z tym.
Mhm.
Czasami to wymaga pracy nad sobą, więcej czasu, mniej czasu. U mnie to dosyć długo trwało. No i teraz myślę, że jest lepiej. Już powoli oswajam się z sytuacją.
Mhm.
Moja kobiecość jest teraz faktycznie moją kobiecością, nieudawaną. I czuję się z tym dobrze.
Dziecko powinno być dzieckiem, moim zdaniem. Wtedy te takie wspaniałe cechy dziecka, ta czystość, ta naturalność, ta taka beztroskość jest gdzieś jakby zatracona. Mała dziewczynka sta- stara się na siłę być kobietą. Kobietą właśnie, która jest kreowana tak, a nie inaczej w mediach. I ona przestaje wtedy być beztroska. Stara się już od najmłodszych lat dążyć do jakiegoś ideału, który jest narzucany z góry. I wtedy między innymi też już tam zaczynają być źródła problemów, które będą dotyczyły, dotyczyły później tej dziewczynki jako dorosłej kobiety. No i to jest dla mnie troszeczkę przykre. Fajnie byłoby podejść do tej kwestii bardziej naturalnie, czyli przedstawienie kobiety tak, jak ona faktycznie wygląda. Tak naprawdę nie ma jednej definicji kobiecości. Ja pracuję na co dzień z kobietami, spotykam bardzo wiele kobiet w różnym wieku, kobiety młodsze, średnim wieku, starsze i praktycznie każda z tych kobiet jest inna, zarówno fizycznie, jak i mentalnie, charakterowo. Praca z kobietami jest dla mnie o tyle ważna, że rozumiem ich punkt podejścia, rozumiem ich to dążenie do tego, aby ich ciało było coraz to lepsze, lepsze i lepsze. Między innymi jest to kreowane przez media, natomiast ja nie zgadzam się z tym wizerunkiem i chcę im przeka- przekazać to, to zdrowe podejście do, do aspektu fizycznego. Że nie chodzi, nie chodzi o to, aby osiągnąć ten idealny wizerunek lansowany przez media, ale żeby tak naprawdę posłuchać siebie. Dla mnie kobiecość jest naturalnością, zamiast po prostu tego fałszu, tego, no bo to jest w jakiś sposób zakłamanie to, co media nam prezentują. Bardziej to jest pod kątem tego kup to, kup tamto, a to coś rozwiąże problemy, które ciebie dotyczą. Przede wszystkim naturalność, wsłuchiwanie się w swoje wnętrze, nie uleganie tym takim stereotypom kobiecości. Mhm. Moim zdaniem kobieta sukcesu może osiągnąć sukces właśnie w każdej sferze, nie tylko w sferze zawodowej. Matka opiekująca się na przykład trójką, czwórką dzieci, poświęcająca się obowiązkom domowym, także jest kobietą sukcesu, ponieważ niejednokrotnie ona mm, musi sprostać bardzo dużej pracy, dużemu wysiłkowi fizycznemu oraz psychicznemu, ponieważ dzieci niejednokrotnie wysysają z nas energię życiową. To znaczy, osobiście może nie dotyczy mnie ten stereotyp, natomiast wiem, że krąży jeszcze stereotyp matki Polki. Kobiety, która całkowicie poświęca siebie, swoją osobowość, swoją tożsamość dla swoich dzieci. Nie dopuszcza ona wtedy do siebie tych swoich negatywnych emocji, które na pewno budzą się w każdej kobiecie, która wychowuje dziecko. Przede wszystkim liczy się zdrowe podejście do wszystkiego.
Moja babcia jest wspaniałą kobietą, jest bardzo silną kobietą fizycznie, psychicznie. Choć czasem mówi, że tobie tego nie wypada, jesteś kobietą, nie wypada zrobić tego, nie wypada zrobić tego. Ja troszeczkę się z tym nie zgadzam. Ja właśnie moją kobiecość odbieram inaczej, że czuję tak, znajduję siebie w tym i właśnie tak robię. I dla mnie to jest moja kobiecość.
Mhm.
Jeżeli jest dialog, bo dialog jest bardzo ważny, jeżeli dwie osoby potrafią ze sobą rozmawiać, wtedy można dojść do fajnego kompromisu i naprawdę odkryć, stworzyć bardzo fajną rzecz.
Mhm.
Mającą właśnie pierwiastki męskie i pierwiastki żeńskie.
Mhm.
Obie postaci są piękne i obie właśnie się uzupełniają. I na takiej zasadzie to jest fajne.
Mhm.
To jest bardzo trudne pytanie. Praktycznie można marzyć o wszystkim. To zależy od każdej kobiety. Każda kobieta może marzyć o czymś innym. Tak naprawdę każda z kobiet chyba pragnie być sobą, ale pragnie być coraz to lepsza. O czym ja marzę? Marzę o szczęściu. O czym marzę? Żeby ludzie byli szczęśliwi. Marzę o osiągnięciu takiego spokoju wewnętrznego, aby świat miał coraz więcej dobra, żeby to dobro się szerzyło. Mnie to dobro urzeka. Staram się w każdym praktycznie momencie, w każdej sytuacji znajdować dobro w świecie, a jak już je znajdę, no to chcę je przesyłać dalej.